Ile grzybów.
Grzyby, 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 grzyby,
Coś doktora? Takich dużych to już nie zbieramy.
grzyby, grzyby,
Że suchy jest, to wtedy tak. Ale taki już od spodu.
grzyby, grzyby,
O, co to jest? Tak, przy tobie.
grzyby,
Zobaczcie, pełno grzybów.
grzyby.
To nie jest takie właśnie.
Oleńko, tam pójdziemy dalej tą drogą, będą młodsze.
No zobacz.
Nie, tego nie, chyba że sam kapelusz.
Dobrze. A to co to za grzyby?
Tam dalej będą młodsze. To są z cicha grzybki. Tutaj nasze. Oleńka znalazła jeszcze jeden pusty pojemnik, także poszła dobrać.
Hej, to co? Jakoś tu trzeba będzie zawrócić, nie?
No.
Wiesz, tam jeszcze po drodze było mnóstwo grzybów.
O matko, to jeszcze wiadra.
No a tu jeszcze tu całe wiadro ma. Co mnie tam kurde tego obiboku robisz? Grzyby rozkładam, bo mamy panikę.
No. Trzeba chyba jednak naprawdę zagotować i zamrozić od razu, wiesz ty.
No mówię ci.
Bo ten mówił, żeby zamrozić, prawda? Same takie surowe.
Nie, nie możesz mrozić.
Bo mówię tylko obczyścić.
Nie, Ula, mówię ci.
No bo ja, wiesz, w Polsce jak byłam, to też zamrażałam całe grzyby, wiesz?
A?
No i wszyscy tak zamrażają, nie gotują, tylko wiesz, bo one są wtedy inne też, jak, a ta jak weźmiesz, to one są takie normalnie jakbyś zerwała dopiero.
Aha.
Także chyba te małe to wszystkie zagotuję.